Włączyłem filmowanie.
Ja spróbuję te zdjęcie zrobić.
Już jest filmowanie. Zooma masz tutaj, jakbyś chciał.
Dobra, panowie. Kurwa, kolejny debil na jebanym skuterku. Ale ma fajną nie? Tatko. Dobra, zbliża się, jeszcze mamy czas. Patrzcie, jaka tu jest piękna, kurwa, panorama. I kolejne pedaloes.
Nie mów tak do nich.
<laughs> Jak to nie? Leci.
Kurwa.
Cześć Kitson! Przywitaj się. Kotys! Jest Strugany i Czarls. Yo! Dobra.
Nie wpadnij mi z nim do wody.
No nie wpadnę. <laughs> Tak.
Chyba
O! Baba chce skoczyć chyba. <laughs> Jest przesada! Jest koniec świata!
Dobra, ale
Ale zachód też jest konkretny. Maciek, uważaj na babę.
Ale kto ma ognia?
Sio.
Spoko, fajnie.